System BaseLinker umożliwia śledzenie statusu paczek, które nadajemy bezpośrednio z panelu. Większość kurierów ma taką funkcjonalność, dzięki czemu wiemy, czy klient odebrał paczkę, czy ona jest wysłana, czy klient dokonał zwrotu. Pamiętaj jednak, że nie każdy kurier ma taką funkcję, a informacja ta pobierana jest co 4 godziny. Pokażę Ci teraz kilka akcji automatycznych, które pomogą nam zmienić status zamówienia w zależności od tego, co dzieje się z daną paczką. Zanim jednak przygotujemy akcje automatyczne, zobaczmy przygotowane statusy. Na liście zamówień mamy 4 statusy: wysłane, odebrane, zwrot rozpoczęty oraz do wyjaśnienia. Do wysłanych mają trafić po prostu paczki nadane, wysłane, zawiezione do punktu. Do odebranych odebrane przez klienta. Do zwrot rozpoczęty takie, które paczki zostały zwrócone. Do do wyjaśnienia paczki zagubione, nieodebrane albo takie, gdzie wystąpił problem z kurierem. Przejdźmy do zakładki automatyczne akcje i dodajmy nową grupę akcji automatycznych, którą nazwiemy Śledzenie paczki. Klikamy zapisz i możemy dodać nasze akcje automatyczne. W zakładce automatyczne akcje klikamy dodaj automatyczną akcję. I teraz akcja automatyczna, która nas interesuje, nazywa się zmieniono status przesyłki u kuriera. Zmieniono status przesyłki u kuriera. I tutaj na dole mamy listę dostępnych statusów, które pojawiają się w momencie, gdy my nadamy paczkę u naszego kuriera, u naszego przewoźnika w panelu BaseLinkera. Pierwszy status, który nas interesuje, to jest status w momencie, gdy paczka zostaje nadana, gdy kurier odbiera od nas paczkę albo zawozimy ją do odpowiedniego punktu. Oczywiście zmiana statusu nastąpi w momencie, gdy otrzymamy informację zwrotną od przewoźnika. No i wtedy system kurierski wprowadza tą paczkę do siebie. Możemy tutaj wybrać w tym momencie paczkę, status, który nazywa się w drodze. To znaczy, że paczka została już nadana i ona zostaje przekazana do klienta. Oczywiście wcześniej możemy wybrać status zarejestrowaną kuriera, przekazano kurierowi. To są wcześniejsze statusy. W drodze dotyczy sytuacji, gdzie paczka już jest nadana i idzie do kuriera. No i w takiej sytuacji chcemy zmienić status na wysłane. Każda paczka po prostu zmieni status na wysłane. Dodajemy tą akcję do grupy śledzenie paczek. Klikamy zapisz. Dodajemy kolejną akcję i ponownie wybieramy tutaj akcję zmieniono status przesyłki u kuriera. Tym razem jednak wybierając status, który nazywa się dostarczono. Dostarczono, czyli klient bez problemu odebrał paczkę. Możemy więc zmienić nasz status na odebrane. Ponownie w grupie śledzenie paczki.
Nie zawsze jednak klient odbierze tą paczkę. Czasami będą zwroty, dlatego dodajmy kolejną akcję automatyczną. Ponownie wybieramy zmieniono status przesyłki u kuriera, tym razem wybierając status zwrot. W momencie, gdy status naszej paczki zmieni się na zwrot, chcemy, żeby status tego zamówienia zmienił się na zwrot rozpoczęty. Dalsza część dotycząca obsługi zwrotów zależy już oczywiście od Waszej firmy. Wiecie, że to zamówienie należy zwrócić, wiecie, że to zamówienie niedługo do Was wróci i możecie się nim zająć. Klikamy tutaj kolejną grupę naszych akcji, klikamy zapisz. No i kolejna sytuacja, gdy paczka zostaje zagubiona, nieodebrana albo wystąpił jakiś problem z kurierem. Dodajmy więc kolejną akcję automatyczną. Ponownie wybieramy zmieniono status przesyłki u kuriera i tu mamy kilka opcji do wyboru. Ponieważ zobaczcie, mamy coś takiego jak wystąpił problem, skontaktuj się z kurierem. Ja teraz przytrzymując Ctrl na klawiaturze wybiorę tą opcję, tak żeby lista mi nie zniknęła. Kolejny status, który warto zaznaczyć, zagubiona. Trzymam Ctrl, klikam zagubiona. Co jeszcze możemy wybrać? Nie dostarczono. Klikam ponownie, chociaż ta opcja jest dyskusyjna, ponieważ klienta po prostu może nie być w domu i może nastąpić jakaś późniejsza próba dostawy, więc czy zaznaczycie nie dostarczono, to zależy od Was. Ja w tym momencie dodam to do mojej listy. Mamy tutaj jeszcze awizo, więc możemy dodać to do również naszej listy, jeżeli chcemy. Natomiast jeżeli nie, te trzy nam wystarczą, no to wtedy w tym momencie zmienimy sobie status na do wyjaśnienia. Wiemy wtedy, że my musimy się z kurierem skontaktować, musimy sprawdzić, co się z tą naszą paczką dzieje. Do akcji w celu dodatkowego zabezpieczenia możemy dodać też warunek określonego statusu. Wtedy status paczki zmieni się tylko, jeżeli znajdzie się ona w określonym innym statusie zamówienia.
Wybieramy grupę, klikamy zapisz.